Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszej audycji został zdigitalizowany informator rekrutacyjny Oświeć się na UMK, a w nim znalazłam informację na temat kierunku geografia. Zapraszam do prezentacji. Najpierw może zacznijmy od opisu samego kierunku. Geografia to fascynujący obszar naukowy, który obejmuje badania zarówno przyrodnicze, jak i społeczno-ekonomiczne. Kierunek ten zajmuje się analizą rozmieszczenia obiektów i zjawisk na Ziemi, badaniem przyczyn tego stanu rzeczy oraz wpływu człowieka na środowisko. Studia geograficzne skupiają się na pozyskiwaniu, przetwarzaniu i wykorzystaniu danych przestrzennych w celach badawczych i praktycznych. Jaki jest zakres kształcenia na kierunku geografia? Program studiów obejmuje zarówno aspekty przyrodnicze, jak i społeczno-ekonomiczne geografii. Duży nacisk na praktyczne wykorzystanie nauk geograficznych, analizę zjawisk, procesów oraz interakcji człowiek-środowisko. Specjalność w nauczaniu geografii daje możliwość uzyskania uprawnień do nauczania geografii w placówkach oświatowych. Możliwość udziału w różnych kołach naukowych oraz odbywania praktyk w firmach czy też w instytucjach geograficznych. Wyjazdy na stypendia zagraniczne w ramach programu Erasmus+ oraz możliwość studiowania w innych ośrodkach w Polsce dzięki programowi MOST. Jakie są perspektywy zawodowe po kierunku geografia? Już przedstawiam. Absolwenci geografii znajdują zatrudnienie jako na przykład eksperci i specjaliści w administracji państwowej i samorządowej, pracownicy ośrodków badawczych oraz urzędów statystycznych, konsultanci planów zagospodarowania przestrzennego, doradcy w dziedzinie gospodarki i ochrony środowiska, pracownicy ośrodków europejskich zajmujących się ochroną środowiska czy geografią ekonomiczną. Absolwenci są również przygotowani do kontynuacji kształcenia na studiach trzeciego stopnia, takich jak studia doktoranckie. Studia geograficzne na UMK oferują więc wszechstronną edukację, otwierającą drzwi do różnorodnych ścieżek zawodowych i dalszego rozwoju naukowego.
Więc dlaczego warto studiować geografię? Już przedstawiam. Ze względu na wysoką jakość kształcenia. UMK to renomowana uczelnia, a kierunek geografia oferuje wysoką jakość kształcenia. Ośrodek geograficzny w Toruniu, będący największym w północnej Polsce, gwarantuje kompetentną i doświadczoną kadrę, dostęp do nowoczesnych pracowni komputerowych oraz bogate zbiory biblioteki uniwersyteckiej. Warto również ze względu na urozmaicony program studiów. Program jest urozmaicony poprzez łączenie zagadnień przyrodniczych, społecznych i gospodarczych. Studenci zdobywają kompleksową wiedzę, analizując zjawiska przyrodnicze oraz procesy społeczno-ekonomiczne zachodzące na Ziemi. Dzięki specjalizacji nauczaniu geografii istnieje możliwość uzyskania uprawnień do nauczania w szkole. Również warto ze względu na praktyczne wykorzystanie wiedzy. Studenci oprócz zdobywania teoretycznej wiedzy mają możliwość zdobycia jej w praktyczny sposób, wykorzystując nauki geograficzne. Program studiów obejmuje liczne zajęcia praktyczne, w tym analizy zjawisk, ćwiczenia laboratoryjne, zajęcia terenowe, a także korzystanie z systemów informacji geograficznej GIS. To umożliwia absolwentom efektywne stosowanie wiedzy w praktyce zawodowej. Również warto ze względu na możliwość specjalizacji i rozwoju, studenci po trzecim semestrze mają możliwość wyboru jednej z dwóch ścieżek kształcenia: nauki o ziemi i środowisku lub też geografia człowieka. To daje studentom szansę na specjalizację zgodnie z ich zainteresowaniami i aspiracjami zawodowymi. Ponadto udział w różnych kołach naukowych oraz możliwość odbywania praktyk i stypendiów zagranicznych otwiera przed nimi naprawdę szerokie perspektywy rozwoju. Również warto właśnie ze względu na perspektywy zawodowe, absolwenci geografii są poszukiwani na rynku pracy, znajdują zatrudnienie m.in. jako eksperci, specjaliści w administracji państwowej, urzędach statystycznych, a także jako konsultanci planów zagospodarowania przestrzennego. I jeszcze na koniec chciałabym pokazać miasteczko uniwersyteckie. Jeśli jeszcze Państwo nie byli, zachęcam do takich odwiedzin i żegnam się z Państwem. Bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do widzenia.